Kiedy byłam małą dziewczynką, z ogromną radością i zaangażowaniem zasiadałam do pracy. Nie była to tylko zabawa. Rodzina dała mi fundament do budowania artystycznego ego, a dom, w jakim wzrastałam, determinował moją postawę do świata. Od zawsze wszystkie formy kreacji artystycznej traktowałam poważnie, z należytą dokładnością i oddaniem. Precyzja była moją domeną. Za wzór do naśladowania miałam w końcu mistrza rzemiosła artystycznego, mojego tatę Jana, którego dzieła charakteryzują się perfekcją wykonania. Repuserstwo i cyzelowanie przez lata wymagało od taty wyjątkowego skupienia i cierpliwości. Jestem pełna podziwu dla jego pasji i determinacji, zwłaszcza teraz, kiedy zawód brązownika zalicza się do ginących. Rodzice świetnie odczytali moje predyspozycje i dzięki nim mogłam rozwijać swoje umiejętności i warsztat. Z biegiem lat spędzonych w szkole plastycznej, a potem na Akademii Sztuk Pięknych w Łodzi, zdobywałam coraz to większą wiedzę ogólną o sztuce, jak i warsztat w różnych dziedzinach sztuk plastycznych, tracąc przy tym wolę tworzenia dla samego tworzenia. Brak czasu na swobodne działania artystyczne w imię wyznaczonego celu, jakim był zawód architekta wnętrz, zablokował mi możliwość czerpania przyjemności z tego, co w dzieciństwie było dla mnie bardzo ważne. Oddalenie się od wewnętrznej tożsamości, brak spełnienia i zadowolenia z siebie, samotność, zwątpienie, brak motywacji nie pomagały. Z czasem znalazłam siłę, by cierpliwie i sumiennie dążyć do tego, co kiedyś było moim marzeniem i wizją idealnego życia.
Dzisiaj jestem przygotowana, by stawić czoła marzeniom i iść ramię w ramię z moim wewnętrznym, artystycznym ja, by godzić różne światy. Rzeczywisty, zawodowy i ten duchowy, którego rozwój jest niezwykle dla mnie istotny. Żeby móc tworzyć i cieszyć się tym jak dawniej, musiałam przejść pewną drogę. Z początku napotkane trudności i brak realnych możliwości wydawały się nie do przeskoczenia. Jednak wola niezależności i wolności są na tyle silne, by nie dać o sobie zapomnieć. Musiałam zaobserwować siebie z dystansu, przeanalizować to, co naprawdę ważne, sięgnąć pamięcią do wspomnień i emocji z dzieciństwa, docenić rolę każdej bliskiej mi osoby. Nie mogę tutaj nie wspomnieć o roli mojej mamy Wandy, która poświęciła swoje pragnienia i talenty dla dobra rozwoju swoich najbliższych. Teraz, kiedy sama jestem mamą, wiem, jak trudne jest realizować się na wielu płaszczyznach. W twórczości polegam na intuicji i emocjach. Ogromny ładunek emocjonalny, który noszę w sobie, daje mi swobodę kreacji w malarstwie. Działam wrażeniowo, inspiruję się otaczającym mnie światem, a dzieła pozostawiam do intersubiektywnej oceny oglądających.